No wsiadaj tutaj To ja sobie siądę tu To bez różnicy Panu, Dzięki A tu se Pasek ściągnę Będę czuł się bezpieczniej I <śm> wystarczy To <śm> co się <śm> oparzyło, tak? Tu powinno ja się cały czas to co się odliczało. Gdzie odliczało? Odliczało, tylko pocałowało. Tak? No. Ja nigdy nie zwracałem na to uwagi, żeby to odliczało w taki sposób. Nie to wiem. To coś pokazać. Prędkość. Tu powinno być prędkość i przeciążenie. Kto by zauważył? to zauważył przed tym Może ktoś przy piątym razie by tutaj spojrzał na to. Ale prędkość mogła <laughs> Dobra, jedziemy panowie Teraz, teraz to nie utrzymać proszę, bo, bo ich z lewej strony <laughs> No kurwa Ten ja całego się całego teraz przytwarzają. No ten wiatr cały czas robi wrażenie no, Mimo wszystko, nie? Jest uh -huh. jeszcze raz drugi trzeci, ale i tak nie... A, już wiem jak co będzie to od razu. Już... No. Tylko <śmieniciela> no, wiesz. Dobra. Dobra. To się kameruje. wszystko. Aż ci łzy no. no, Za każdym razem. Za każdym razem mam te. No, no. Że mi uzawiągały. No. Ale teraz nie trzymałem głowy na tej. Będziemy tak. Nie, nawet nie, Ale mimo wszystko. Proszę, podępij ma... teraz pas. Please now unfasten your seat belt. Jest. <laughs>